Uroczyste podpisanie aktu notarialnego odbyło się w publicznej szkole podstawowej w Sycynie. Samorząd województwa mazowieckiego otrzymał trzy działki o łącznej powierzchni ponad trzech hektarów. Znajduje się tam kilka obiektów, między innymi młyny z drugiej połowy dziewiętnastego wieku, pozostałości parku dworskiego z dziewiętnastego wieku oraz staw.
Uważamy, że ta, to miejsce możemy zamienić w takie miejsce, które będzie z jednej strony mogło propagować ideę renesansu i osiągnięcia twórcze naszego największego poety, pisarza tamtych czasów, a z drugiej strony uatrakcyjni też bardzo turystycznie tę część Mazowsza. Zamierzamy tutaj zainwestować poważne środki.
W Europejskim Centrum Renesansu znajdą się także miejsca noclegowe, restauracja, sala konferencyjna i pracownie. Oprócz tego zostanie zrewitalizowany zabytkowy park, w którym zachowały się fundamenty dworu Kochanowskich.
U nas musi być wszystko ponad e, przeciętne i jestem przekonany, że Państwo też obserwujecie te działania podejmowane w naszych instytucjach e, kultury. Jak już coś budujemy, to naprawdę budujemy to mm, z dużym wyprzedzeniem, tak żeby można było mm, nam tego trochę pozazdrościć. No niestety tak jest, że jesteśmy największym, najbogatszym samorządem w Polsce. Dlatego jak już coś robimy, to naprawdę, uwierzcie mi Państwo, będzie to pewnego rodzaju perełka.
W imieniu gminy Zwoleń akt notarialny podpisał burmistrz Arkadiusz Sulima.
Ten dzień dzisiejszy rzeczywiście jest dla mnie bardzo ważny, tak jak już o tym powiedziałem, i naprawdę cieszę się, że ta nieruchomość trafia w tak dobre ręce i wiem, że na pewno będzie dobrze zagospodarowana i niebawem tutaj zobaczymy wielkie zmiany.
Nieruchomości zostały przekazane na potrzeby Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie.
Europejskie Centrum Renesansu, które będzie europejską placówką i takie będzie miało zadanie. Tu będzie powstawała sztuka, czyli tu będzie miejsce spotkań twórców z odbiorcami i pomiędzy nimi powstaje sztuka. Bez odbiorców nie ma sztuki. Sztuka jest językiem porozumiewania się twórców z, arty-, z odbiorcami. I tu ma być to miejsce. Czarnolas to jest to miejsce, w którym Kochanowski spędził najlepsze, ale ostatnie lata swojego życia i w Czarnolesie patrzymy trochę w przeszłość, tak? Czyli tam jest zamknięcie pewnego rozdziału.
W dwa tysiące trzydziestym roku przypada pięćsetna rocznica urodzin Jana Kochanowskiego. Muzeum w Czarnolesie zamierza podjąć działania, żeby to był rok Jana Kochanowskiego. Otwarcie Europejskiego Centrum Renesansu w Sycynie miałoby być kluczowym wydarzeniem obchodów tej rocznicy.